Siema, siema, tu Eryk X D. Dobiliśmy piętnaście subskrypcji jakby i mamy siedemnaście subskrypcji i bardzo się tego cieszę. I teraz chcemy dobić dwadzieścia. To będzie teraz dla was banalne. I teraz oczywiście to ja tu gadamy. Że mamy ponad dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem. I teraz po, chcemy jak dobić dwa tysiące pięćset. I potem dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt i tak dalej, co pięćdziesiąt. I bardzo, bardzo chcę to, bardzo. Masz, i byliście nawet już piętnaście subskrypcji, ale mamy już siedemnaście. Jestem tak ucieszony normalnie. Mnie subskrybujecie. I jestem tak ucieszony, właśnie mogę nacieszyć. I dobijmy dwa tysiące pięćset wyświetleń. I bardzo chcę. No dwadzieścia subskrypcji to możemy mieć. Tak, może cały tydzień będzie, już będziemy cały, y, s-, tyle będziemy mieć dwadzieścia subskrypcji i dobijmy dwa tysiące pięćset subskrypcji, proszę was. I dwadzieścia subskrypcji, też proszę was. Papa, tu Eryk X D.